A dzisiejszy odcinek mam nadzieję, że będzie krótki, nie przedłużam, zaczynamy. Opowiemy sobie o formacie RAW w fotografii mobilnej. Jeśli chodzi o format RAW, to jest taki sposób zapisu plików fotograficznych, który zapisuje wszystko to, co jest w stanie zarejestrować sensor optyczny naszego smartfona. No i zapytacie, a po co to robić? Ano po to, że w sytuacji, kiedy wykonujemy zdjęcie standardową aplikacją w naszym smartfonie, no zdjęcie jest poddawane obróbce i kompresji, co sprawia, że mamy już stosunkowo niewielki wpływ na to, jak ono finalnie będzie wyglądało. A w przypadku formatu RAW mamy pełną dowolność, bo jesteśmy w stanie manipulować wszystkimi tymi danymi, oczywiście w programie do obróbki zdjęć, które zostały zarejestrowane przez sensor optyczny naszego smartfona, więc mamy tutaj większą dowolność i możemy jeszcze więcej wyciągnąć z takiej fotografii. To tyle, jeśli chodzi o taką szybką definicję. Natomiast jak to bywa w przypadku smartfonów, no nic nie może być łatwe i oczywiste, bo nawet tutaj formatów RAW mamy kilka i to tak między platformami iOS i Android, jak i na samym iOSie, o którym sobie dzisiaj troszeczkę więcej powiemy. No i u źródła nagrania dzisiejszego odcinka stoi fakt, że zainstalowałem aplikację Moment Pro Camera w wersji 2.0. Ona ukazała się kilka tygodni temu. No i to jest aplikacja, która służy raz, że do filmowania, nie jest na chwilę obecną konkurencją dla naszej ukochanej Blackmagic Camera, natomiast jest intensywnie rozwijana. No i powinniśmy się cieszyć także z tego faktu, że na rynku aplikacji mobilnych do filmowania znów zaczyna się dziać dużo dobrego. Działania producentów w tym zakresie się intensyfikują, a jak wiadomo, konkurencja jest rzeczą dobrą, bo dla nas użytkowników może przynieść dużo dobrego. Natomiast drugą z opcji, którą oferuje ta aplikacja, jest możliwość wykonywania zdjęć. I tutaj robi się ciekawie, bo okazuje się, że przechodząc do formatu wykonywania zdjęć mamy dostępne aż 4 opcje. Jest to opcja Natural, Standard, Bayer RAW i ProRAW. No i teraz musielibyśmy sobie omówić, o co tutaj właściwie chodzi, ale zanim o tym, no to najpierw jeszcze króciutko o tym, jak wykonywane są fotografie w naszych smartfonach. Otóż nie bez przyczyny fotografię smartfonową określa się tak zwaną fotografią obliczeniową, no bo moment, kiedy naciskamy wirtualny spust migawki w aplikacji aparatu naszego smartfona, uruchamia istną lawinę i wszystko, co składa się na wynikowe zdjęcie, które widzimy w naszym smartfonie, to jest tak naprawdę efekt działania algorytmów sztucznej inteligencji, algorytmów odpowiedzialnych za przetwarzanie obrazu, kreatywnych trików itd., itd. Dzięki temu z tej niewielkiej optyki naszych smartfonów udaje się wyciągać naprawdę rewelacyjnej jakości zdjęcia, ale to ma też swój ukryty koszt i tym ukrytym kosztem jest to, że nieraz te zdjęcia wyglądają sztucznie, one są nienaturalnie wyostrzone albo mają jakieś dziwne, nienaturalne kolory. No i to właśnie leży u podstaw tej takiej można powiedzieć, że nachalnej albo nawet intensywnej obróbki algorytmicznej, która jest dokonywana na naszych zdjęciach. Mówi się, że te zdjęcia smartfonowe są takie plastikowe, nienaturalne. No i właśnie formaty RAW są odpowiedzią na tego typu sytuacje. No i teraz musimy sobie omówić te cztery opcje, o których powiedziałem wcześniej pokrótce. O co tutaj właściwie chodzi? No jeśli chodzi o tryb Natural, to jest taka opcja, która pozwala na wykonywanie zdjęć bez wykorzystania algorytmów, czyli no mamy takie możliwie najbardziej naturalne zdjęcie, najbardziej zbliżone do tego, co rejestrują tradycyjne aparaty, czy też aparaty cyfrowe. No, dzięki temu osiągamy właśnie taki miękki efekt, nie ma tego mocnego wyostrzenia i te zdjęcia wyglądają naprawdę niesmartfonowo i naprawdę przyzwoicie. Polecam przetestować tę opcję. No jeśli chodzi o standard, tutaj fotografia poddawana jest właśnie takiej standardowej obróbce przez te algorytmy, które już wspomniałem wcześniej, działają w tle i mają za zadanie odszumić nasze zdjęcia, wyostrzyć, poprawić kolory, uwypuklić detale i tak dalej, i tak dalej. No i teraz wchodzimy jeszcze na... Oczywiście każdy z tych formatów można zapisać także w wersji RAW, ale tutaj mamy dodatkowo jeszcze coś takiego jak Bayer RAW i ProRAW. No i jeśli chodzi o Bayer RAW, to nie znaczy, że on jest jakiś bajerancki, tylko bierze się od filtru Bayera, który jest odpowiedzialny właśnie za rejestrowanie kolorów na sensorach optycznych naszych smartfonów, znaczy ogólnie na cyfrowych sensorach optycznych. Natomiast wersja ProRAW jest dedykowana urządzeniom Apple'a i już tłumaczę, na czym polega różnica. Bayer RAW to jest taki najbardziej płaski, najmniej przetworzony format RAW, czyli rzeczywiście to, co jest w stanie zarejestrować sensor optyczny naszego smartfona i nie jest poddawane obróbce algorytmicznej, tylko dostajemy płaskie wynikowe zdjęcie, które musimy sobie sami, że tak powiem w cudzysłowie, wywołać, bo to zdjęcie wynikowo nie będzie, znaczy początkowo nie będzie wyglądało tak jak to, co widzimy w standardowej aplikacji do fotografowania. Natomiast format ProRAW to jest taki format, który został stworzony przez Apple'a i to jest nadal zdjęcie RAW, czyli oferujące wszystkie te możliwości, jeśli chodzi o obróbkę, też pełną swobodę, ale już po obróbce algorytmicznej, czyli nadal efekt tego takiego przesadnego wyostrzenia czy jakiejś sztuczności może się pojawić. No i zapytacie pewnie też, jak to wygląda w kwestii Androida. No i okazuje się, że w przypadku Androida Również producenci tworzą własne formaty RAW, które są dostosowane bezpośrednio do ich sprzętów, więc mając, nie wiem, Samsunga czy Xiaomi, te RAW-y, przynajmniej dostępne w standardowych aplikacjach, między sobą mogą się od siebie różnić, co dodatkowo gdzieś może utrudniać także późniejszą obróbkę takich fotografii w programach do edycji zdjęć. No i właśnie, żeby wykonywać tego typu zdjęcia i żeby one miały jakiś ustandaryzowany format, warto korzystać z zewnętrznych aplikacji. No i w przypadku iOS-a i Androida takim narzędziem wspólnym będzie Lightroom Mobile i on pozwala na wykonywanie zdjęć właśnie w formacie RAW, zapisywanych jako pliki DNG, czyli Digital Negative, stąd bierze się właśnie możliwość wywoływania tych zdjęć. Natomiast jeśli chodzi o iOS-a, tutaj możliwości mamy troszeczkę więcej, chociażby wspomnianą aplikację Moment Pro Camera, która dodaje nam możliwość totalnego wyłączenia właśnie tych algorytmów odpowiedzialnych za przetwarzanie obrazów. Szukając informacji do tego odcinka trafiłem na takie wzmianki, które sugerują, że Adobe mimo wszystko jakieś tam delikatne modyfikacje w tych swoich RAWach wprowadza, chociażby ze względu na to, żeby z ich tym formatem Camera RAW były te pliki zgodne, więc jeśli chodzi o iOS-a, tutaj możliwości mamy troszeczkę więcej, jak wspominałem, bo poza Lightroom Mobile, poza Moment Pro Camera możemy wykorzystać też takie aplikacje jak Halide albo No Fusion Camera, które pozwalają na wykonywanie zdjęć właśnie z pominięciem algorytmów odpowiedzialnych za to takie agresywne przetwarzanie wynikowego obrazu. Także jak widzicie, jeśli chodzi o RAW-y w fotografii mobilnej, temat wcale nie jest taki łatwy i oczywisty, jak mogłoby się wydawać. Podsumowując, mamy coś takiego jak standardowy plik RAW, czyli Bayer RAW, mamy na urządzeniach Apple'a ProRAW, no i na Androidach mamy także standardowego Bayer RAWa, no i RAWy tworzone przez producentów smartfonów. No i bądź tu mądry i okiełznaj to wszystko. Także warto stosować aplikacje, o których wspominałem w ramach tego odcinka. No i to tyle. Mam nadzieję, że wyszło krótko, że teraz tematyka RAW-ów w fotografii nie będzie Wam obca. Wiecie już, dlaczego warto wykonywać w ten sposób zdjęcia. Macie świadomość, jakie są możliwości i jakie aplikacje w tym zakresie mogą Wam pomóc. No i nie pozostaje już nic innego, jak wykorzystać wiedzę z dzisiejszego odcinka, idąc na spacer i robiąc jakieś zdjęcia. A my widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Pa, pa!